Dzisiejsze spotkanie w programie Summer Play. Dziękuję, Marcin Jędrych. Zapraszam na Fakty o północy, które w RMF FM przedstawi Grzegorz Jasiński.
Po rezygnacji z ubiegania się o ponowny wybór do Białego Domu Joe Biden przekazuje swoje poparcie wiceprezydent Kamali Harris. Izraelski premier Benjamin Netanyahu decyduje się na wysłanie negocjatorów na rozmowy z Hamasem w sprawie umowy o uwolnieniu zakładników, a sam wybiera się do Waszyngtonu. W faktach też rady i przypomnienia policji dla kierowców podczas nocnych wakacyjnych przejazdów. Po ogłoszeniu decyzji Joe Bidena o rezygnacji z ubiegania się o ponowny wybór na prezydenta, Kamala Harris w imieniu narodu amerykańskiego dziękuje mu za jego niezwykłe przywództwo jako prezydenta Stanów Zjednoczonych i za dziesięciolecia jego służby dla tego kraju.
Napisała, że jest zaszczycona poparciem prezydenta i jej zamiarem jest zdobyć partyjną nominację. Podkreśliła, że zrobi wszystko, co w jej mocy, aby zjednoczyć Partię Demokratyczną i zjednoczyć naród, aby pokonać Donalda Trumpa i jego skrajny program. Jeśli jesteś ze mną, wpłać darowiznę już teraz. Zaapelowała o wpłaty na kampanię wyborczą. Z Waszyngtonu Paweł Żuchowski.
Kandydat na wiceprezydenta USA J.D. Vance oświadczył z kolei, że wraz z Donaldem Trumpem są gotowi do ocalenia Ameryki bez względu na to, kogo wystawi w jesiennych wyborach Partia Demokratyczna. Szef włoskiego MSZ-u, wicepremier Antonio Tajani, komentując decyzję prezydenta Joe Bidena o rezygnacji z ponownego kandydowania w wyborach, oświadczył, że nic nie zmieni się w relacjach między Włochami a Stanami Zjednoczonymi. Zapewnił, że rząd w Rzymie będzie dobrze współpracował tak z Donaldem Trumpem, jak i z Kamalą Harris. W wypowiedzi dla telewizji Rai szef włoskiej dyplomacji podkreślił, jesteśmy przyjaciółmi USA i musimy zachować mocne relacje transatlantyckie, które są priorytetem naszej polityki zagranicznej, dodał włoski wicepremier. Izraelski premier Benjamin Netanyahu polecił wysłanie w czwartek negocjatorów na rozmowy z Hamasem w sprawie umowy o uwolnieniu zakładników. Jak poinformowało wczoraj jego biuro, premier podjął decyzję w tej sprawie po naradzie z wyższymi rangą członkami izraelskiego establishmentu obronnego. Do tej pory wysiłki na rzecz zawieszenia broni podejmowane pod przewodnictwem Kataru i Egiptu oraz wspierane przez Stany Zjednoczone nie doprowadziły do żadnego porozumienia. Premier Izraela ma spotkać się we wtorek w Waszyngtonie z prezydentem Joe Bidenem. Zaplanowano też jego wystąpienie przed kongresem. Portal Politico napisał wczoraj, że Netanyahu przedłuża jednak rozmowy z Hamasem na temat rozejmu i uwolnienia zakładników, licząc na powrót do Białego Domu Donalda Trumpa.
Wakacyjne fakty RMF FM.
Wakacje to czas, kiedy dużo podróżujemy. Jadąc czy wracając z urlopu, pamiętajmy o kulturze na drodze, radzi aspirant Tomasz Markowski, rzecznik warmińsko-mazurskich policjantów.
Wzajemny szacunek wobec innych uczestników ruchu drogowego, kierowców wobec kierowców, ale też wobec rowerzystów, których w tej chwili na naszych drogach jest zdecydowanie więcej, wobec pieszych, Pieszych wobec też rowerzystów. Tutaj ta wzajemna kultura i szacunek jest potrzebna. Niestety, jak pokazują nam liczne filmiki umieszczane gdzieś w internecie, na różnych portalach, tej kultury i wzajemnego szacunku niestety wciąż bardzo często brakuje. No a też nie możemy zapominać o tym, że wybierając się w jakąś dłuższą, planowaną wakacyjną podróż, warto w odpowiedni sposób się do niej przygotować, sprawdzić trasę, reagować na komunikaty, choćby puszczane w radiu. Pamiętać, żeby w drogę wyruszyć zawsze wypoczętym, no i bezwzględnie trzeźwym. To, o czym zawsze przypominamy, a o czym niestety wciąż wielu zapomina.
Robić przystanki?
Jeżeli jest taka potrzeba, to jak najbardziej. Teraz przy wielu trasach szybkiego ruchu mamy punkty obsługi pojazdów, mamy fajne parkingi, gdzie można się zatrzymać, zrelaksować, odpocząć, spędzić chwilę pod daszkiem, czy to na stacjach benzynowych, czy właśnie na takich parkingach. Korzystajmy z nich, bo nawet jeżeli nam się wydaje, że zostało nam już niedaleko do celu, że już to już ostatnie kilometry, ale czujemy zmęczenie, no to lepiej się zatrzymać na te 5 minut.
Przypomina w rozmowie z naszym reporterem Piotrem Bułakowskim aspirant Tomasz Markowski. W Warszawie rusza cykl dwugodzinnych spacerów dendrologicznych w koronach miasta. Miejscy ogrodnicy zapraszają do wspólnego zgłębiania tajników miejskiej przyrody w warszawskich parkach i na terenach zielonych. W tym roku chętni będą poznawać Park Skaryszewski, Ogród Krasińskich, Park Żeromskiego, Park Ujazdowski i Nadwiślańskie Łęgi.
Nasi miejscy ogrodnicy zapraszają przede wszystkim dzieci i młodzież, ale i dorośli mogą towarzyszyć, nic złego się nie stanie. Ten najbliższy spacer dendrologiczny to Skrzydlaci Przyjaciele Drzew. To będzie zresztą spacer, ale w formie gry terenowej. Odbędzie się w Ogrodzie Krasińskich i tutaj będziemy mogli dowiedzieć się, jak ptaki mieszkają w Ogrodzie Krasińskich, co jedzą, gdzie się chowają, jakie mają zwyczaje. Także myślę, że wszystko, co chcielibyście wiedzieć o tym, jak się mieszka w Ogrodzie Krasińskim, jeśli jest się ptakiem, to jest właśnie dokładnie ten moment.
Zachęca Monika Boyd ze stołecznego ratusza. Najbliższy spacer 28 lipca. Udział jest bezpłatny, ale tydzień wcześniej należy zgłosić chęć udziału.
Radio, muzyka, fakty. RMF FM.